Hej, siemanko! Z tej strony Dannyil kropka P L, a to jest Happy Wheels. Jeszcze z tego wiem, nie nagrywałem u mnie, ale zobaczmy, jak to wyjdzie. Myślę, że się spodoba wam. Pierwszy odcinek. Pierwszy level. Aha. Nie! Spadłem niczym tempa dzida. Jestem trochę chory, ale myślę, że nie słychać aż tak. O, o, o. Jeszcze raz. O! Jest! Ajaj. Na jaja się nadziałem. What? Coś mi nie wychodzi. Czy... What? Chwyćcie tego wózka, debilu! What the fuck? Co ja zrobiłem takiego? Nie, ten level jest nie do przejścia. Dziękuję, do widzenia. Do some more tricks. O! Chyba dużo rzeczy jest na mapie, bo trochę zaczyna ścinać. No ryj! Ej. Nie wyszło. Aj, aj, aj. Co mi z nogami? O, dobra. Ja latam. I jadę dalej. Uff, myślałem, że potem W będę miał skakać. Co ci? Z boczuszku. Ej! Uff.
Panie, tu się nie chodzi. Znowu mi tak miga ekran. Co tu jest? Okrążenia robię? A nie. Jej! Wygrałem. People attack one. Go. O, a i zawsze wyląduję z czymś w dupie. Teraz masz ty, Timmy. Co tobie? Ej! Stary dziadzie! Mama cię nie uczyła, że leżącego nie, kąpiącego się, kopiącego się nie bije. Ej! A ty w klatę... O! Mam żywą tarczę. Wow. Znowu jestem czymś w dupie. Ha, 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 ciota. Ten to jeszcze większy ciota. Ej! Eee... Oj! Nie. Save her life. Nie! Ej. Zła dziewczynka! Ej! Wiesz co? Siedzę na kanapie. I mam nóż za plecami, więc cię zabiję. Oferta specjalna. Dark Battle Run. Spróbujmy. Uuu. Nie ma to jak ujeżdżać butelki. Z kolcami nad łbem. Nie! O! Jeb! Wow! Krzesło poszło! Eee, nie zwracajcie uwagi na to, co się tu wydarzyło. Bottle Run. Krzesło u mnie dostało zawału, więc się przewróciło. Shit! Tam jest dalej jeszcze level! Bottle Run.
What the fuck? Ej! Ha! Żyję. <laughs> Jak ja wyglądam! No dobrze. sto procent impossible. Jakie sto procent? Może jednak. Nie. Oś ty cwelu. Jeszcze raz. Nie! Eee. Nie! Aha. Zaraz dam radę. Nie, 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 nie. Oś ty! Jeszcze raz. Ja to przejdę. Z palcem w dupie. No ej! A już było tak ładnie. Panie! Serio. Wow, dzięki. Nie ma za co. Nie, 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 nie! Aż ty gnido ruska! Szuczo. Ej, ej, ej! No! Jestem będę męczył. Przejdę to. Zobaczycie. A ja... Ała. Powiem tak. Nie, nie, nie! Przejdę to! Spadnij na metę, spadnij na metę! Uuu, zaufaj mi! Ja pierdzielę, nie wierzę. Au. Małe auka mi się stało, mamusiu. Eee, dawaj to. Oś ty, ruda mendo. Wiem, że masz czarne włosy, ale pod kaskiem na pewno kryjesz rudę. Franco zesrana. Nie, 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 nie.
Ostatnia próba. A, patrzcie świnie, król parkietu. To nie jest sto procent impossible. I to z tego odcinka na tyle. Dziękuję za oglądanie. Liczę na lajki, subskrypcje oraz komentarz. <laughs> Komentarze. Do widzenia.